Cześć, z tej strony ja, czyli TIc,TAc.
Techniczny błąd, piłka poza boiskiem.
I ten film jest filmem, w którym właśnie widzicie, co tam fifkę, jak będę właśnie przegrywał z jakimś chłopem.
Decyzją sędziego mamy rzut rożny.
Ale dobra, oglądnijcie sobie
Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego.
tą fifkę i weźcie adres włączcie jako podcast.
Teraz poszedł, jest za obrońcami.
Chciałbym w tym filmie ogólnie ogłosić parę rzeczy, powiedzieć parę rzeczy.
Wciąż muszą uważać. Bramka! Mamy gola już na starcie.
Żebyście mnie źle nie zrozumieli, nie chcę jeszcze skończyć z kanałem.
Dobra to prognoza na resztę meczu.
W sumie tak to brzmi ten film, jak aktualnie to, co mówię, to tak brzmi, ale no kurde, nie do końca.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Po prostu chciałem powiedzieć, ja nie mogę, walony Messenger.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Sprawdźmy. Aha, dobra.
Lautaro.
Czekaj, ziomek to nie napisał.
Podanie do Lautaro Martineza. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Dobra. No.
Rzeczywiście świetna robota.
Ogólnie, aktualnie ten film robię, żeby wam powiedzieć, czemu miałem przerwę dwumiesięczną.
Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Bez najmniejszych problemów teraz Courtois.
Czemu robię film co raz na miesiąc, no ale kurde, jakby wam to powiedzieć, po prostu mam blokadę twórczą.
Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce.
Jedyny projekt, który ostatnio mam jakiś pomysł zrobić, to jest jakiś coś z mym dzieckiem mogę ewentualnie zrobić.
Piłka wybita spod nóg rywala. Nie daje się teraz zatrzymać. Błąd.
Brak mi aktualnie historii.
Strata piłki przez Albion.
Mam inną historię, którą mogę opowiedzieć, lecz poczułem, że już nie będę robił tych 2 miesięcy pełnych, tylko przed 2 miesiącami jakby nie nagrywania zrobię jeszcze wam film, więc w tym miesiącu powinna być historia, która sądzę, że po prostu może was jakby zaciekawić.
Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Odegaard w posiadaniu piłki. Co zrobi sędzia? Za takie przerwanie obiecującej akcji często są kartki.
Jeżeli nie, no to przepraszam, no nie mogę nic zrobić, bo aktualnie mam blokadę twórczą, mam projekt w szkole, mam drugą lekcję,
Można się było tego spodziewać. Najpierw usłyszał upomnienie, a teraz zobaczył żółtą kartkę. Wszystko jasne jak słońce.
Sędzia wie, co robi, a zawodnik nie ma co się skarżyć.
no i w sumie, kurde, nie ma gdzieś czasu na animację.
Przecież nagrabił sobie już wcześniej.
Naprawdę, kurde, chciałbym to dalej robić, no ale po prostu nie ma czasu, nie? No jakby, zrozumcie to, nie?
Strzał z daleka!
Nie mam więcej do powiedzenia.
Celny strzał z wolnego, jednak obrona w najlepszym stylu.
No bo blokada twórcza, kurde, nie wiem, dużo osób to ma, na przykład dużo osób teraz nie nagrywa.
Przerwał atak rywali. No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę.
Kurde, jakby, nie żeby ktoś mnie wspominał, no
No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
ale chciałem po prostu powiedzieć, że no po prostu, kurde, mam blokadę twórczą i po prostu nie chcę mi się nagrywać, jakby, nie wiem, nara, jakby tyle chciałem powiedzieć.
No, niewiele teraz brakowało. Przenosi tę piłkę odrobinę nad poprzeczką.
I wyczekujcie filmu, który kiedyś zrobię.
To była dobra szansa z wolnego, groźne, precyzyjne uderzenie, ale nie w światło bramki.